Moi kochani, wśród nas pozdrawiam ukochanego naszego kapłana. Jeśli by ktoś z Państwa chciał skorzystać ze spowiedzi, mamy dzisiaj spokojny czas, to ksiądz jest gotowy, siedzi tu w, drugiej, w drugim rzędzie, można podejść, proszę księdza, proszę o spowiedź. I wtedy na górę, tam pan Mariuszek niech otworzy kaloryfery, otworzy na chwilę drzwi, żeby szło ciepło. Moi kochani, my idziemy dalej w naszym przygotowaniu na nadchodzące wydarzenia. Dziś zarządzam czas płaczu, czas pokuty pośród tańca tego świata. Czytając nowennę na czas postu, tam się te wszystkie idee dzieci przewijały, o co to Panu Bogu chodzi. Stąd nakazał nam, abyśmy na wieczerniku te wszystkie modlitwy dzieci przerabiali. Ratunek dla świata jest, jest, ratunkiem dla świata jest pokuta. Swój taniec radosny zachowaj na czas radosny, kiedy zatriumfuje moje prawo. Dzieci, skoro Bóg to mówi, to tak będzie. My kalkulujemy ludzkimi wskaźnikami, nam wychodzi, że nie zatriumfuje. Wskazówki Boże i wskaźniki są inne. Że będziemy tańczyć, kiedy cały świat uzna Boga za Króla i Pana. Przywdziej strój pokutny i przyłącz się do płaczących nad ziemią aniołów, aby mnie przepraszać. Będziemy to robili przez pięć dni. Wigilię w sobotę przed Duchem Świętym. Wielka procesja ponad trzy kilometry po polach naszych. Do pięć, dziesięciu ołtarzy, gdzie każdy będzie symbolizował jedno z przykazań. Przyłączymy się do płaczących aniołów nad ziemią, aby mnie przepraszać. Zjednoczymy się ósmego czerwca w opuszczeniu i odrzuceniu najwyższego dobra, Bożego prawa.
Kiedy tu ósmego czerwca przybędziesz na tę górę Synaj, pustelnia Niepokalanów, takie prawo Bóg dzieci udziela, coś nieprawdopodobnego. Oddasz i oddasz mi prawdziwą ofiarę mojego syna. Msza święta górne C. Dzieci, robimy to wszystko w oparciu o nasze siły. Mamy tylko jedną orkiestrę z Lubelszczyzny, która wyraziła chęć. Dzieci, reszta wszystko się boi. Księdza Natanka jak ognia, a niech się w nos ugryzą dzieci. My przecież potrafimy też śpiewać. Mamy lektorów, zrobimy piękną. Nawet Sebastianie prosiłem, waszych też się boją. Byłem przekonany, że jakaś jest tożsamość wśród górali. Nie ma, jest interes. Nie będziemy ryzykowali, ryzykowali, bo stracimy na klasie. Zastanowimy się, pomyślimy. A jak zadzwoni inna firma, na drugi dzień są gotowi. Ale widocznie mamy taką niechcianą pozycję społeczną. Będziemy tego dnia uroczyście, naszymi siłami uwielbiali dzieci Boga i inne. Więc mamy wstąpić na górę, dokonać przepięknej ofiary Syna Bożego, czyli mszy świętej. Wtedy otworzę moje serce, aby Cię słuchać. I zawrę z Tobą nowe przymierze. Czy nadążacie? Dzieci, czy nadążacie, co planuje Bóg? Jestem w Egipcie. Kontrolują nas pięć cztery godziny. Rozbierają ze wszystkiego. Tu jest pani Sienko, widzę ją. Ma hostię, zakryła czarną folią, pytają się, co to jest. Pokazuję językiem jedzenie, puszczają, puszczają. Ja mam ukrytą stułę na dole, jeszcze jedną rzecz w torbie. W ostatniej chwili biorę torbę i myślę, ja rozdaję karty. Otwieram od tej strony, co mnie interesuje, gdzie mam brewiarze, nie tam, gdzie mam inne. Czy nie, nagle rozumiem go. To jest syn Abrahama. Zostawmy go, puśćmy go. Dzieci i tak przechodzą paramenty liturgiczne. Ornat my nieśli, tak, no to się cieszyli, że wzięli, bo to trzeba dać przynętę. Ale z tyłu my zdążyli wziąć. Humerał alba. Duża hostia, kielich wina. Wina były niesione bezczelnie w plecaku, że je było widać. Ja zostałem tam i mówię, Boże, jak Ty to chcesz zrobić? Przecież tyle zapowiedziałeś, a oni nas rozbierają jak policjanci pewną sowę. Znacie to opowiadanie o sowie, więc dzieci.
To, to są nieprawdopodobne dzieci wydarzenia. I ta moja ofiara, która była miła Bogu, msza święta. Lektorzy mnie trzymali, bo już nie mogłem ustać. Błagałem, pokazujcie mi tekst, bo nie widzę. Urywa się mi film. Nieskończenie dzieci zimno. Wyczerpanie kryzysowe. Myśli całą noc, odcinek pięciu kilometrów dzieci. Bo jeszcze po drodze msza święta. Dziesięć stacji przeproszenia. Kilka niosłem idąc monstrancję w ręku, procesję. Złożymy tu Bogu ofiarę. Bóg otworzy serce, aby cię słuchać. Pamiętam, nudziłem Pana Boga przez Panią Agnieszkę, żeby jakieś nam słowo dał, by my powiedzieli, milcz, ja tam będę mówił. Na tę uroczystość dzieci o nic nie proszę. Niech Bóg mówi. Najważniejsze, niech Bóg mówi, daje łaski. My przychodzimy swoje, w swoim wymiarze, wymiarze pokuty, bo widzę, jak wstępujecie na pokutę narodową, podejmujecie wyzwania zakonów, są chętni. Zawrę z tobą nowe przymierze, które przyjmiesz w imieniu twojego narodu i całej reszty, którą wybrałem. Czyli to nie tylko ci, którzy byli ze mną na górze Synaj, dwudziesty trzeci, dwudziesty czwarty, ale i ci, którzy zostali tu na ziemi polskiej czy na świecie przez niego wybrani. Dzieci, kim jestem, żeby w imieniu narodu czynić przymierze? Dzieci, jak was Bóg zaskoczy z intronizacją. Dzieci, jak was Bóg wszystkich mile zaskoczy. Skoro ja, Pyrtek skazany, pełen nieświadomości na górze, wyczerpany, w imieniu narodu z garstką sześćdziesięciu ludzi dokonuje nowego przymierza w imieniu narodu polskiego. Bóg, widząc za smutek tych, co nie posłuchali mnie, nie wzięli tablic, niczego, ci, którzy chcieli być, a nie mogli, mówi, ja jeszcze tej reszcie zrobię taką górę Synaj na Grzechyni. Daję to orędzie dzieci.
Przygarnę cię do mojego zranionego serca, wywyższę między narodami jak sierotę, której zamordowano matkę i ojca. Fizycznie w dwudziestym wieku większość matek i ojców zamordowano na ziemi polskiej. Po okrągłym stole zabrano rodzicom przywilej rodzicielstwa, ojcostwa, władzę. Wy nie możecie wychowywać, co najwyżej chować, jeszcze zgodnie z ich normą. Wy już nie bierzecie w procesie dzieci wychowania. Macie różnorakie ustawy, Kamilek, inne po kolei. Jedno jakieś wykroczenie nagle później ma być normą dla całego narodu, jakby to cały naród zawinił i każdy ojciec. Dzisiaj Polsce zabrano matkę i ojca. To samo jest na Słowacji. Wszędzie jest ten sam model. To jaki dziś jest za, zarzut rodzica. Przymuszał do modlitwy, żeby do reszty rozpuścić dzieci. Pamiętajcie, był czas, kiedy był zakaz nauczania dzieci na pamięć. Nie mogły się nie bójć, żeby nie obciążone. Teraz jest ponoć zakaz, nie mogą mieć zadań do domu, tak czy nie? Nie mogą mieć zadań do domu. Za chwilę będzie, nie mogą się w domu uczyć, bo będą korzystać z książek i z internetu niekontrolowanego przez państwo. Kapujecie, o co chodzi? Punkt po kolei. Dzieci, to jest... Wy, te, wy tego procesu nie widzicie, co oni robią z ludzkością. I powiedziano waszym dzieciom, że oni wiedzą, jak drogę wybrać. Oni są mędrcami, kapujecie? No i mamy nieskończonych mędrków. Przygarnę cię do mojego zranionego serca, wywyższę między narodami, jak sierotę, której za, zamordowano i matkę, i ojca. Wtedy ty przylgniesz do mnie, a ja sam będę twoim ojcem, a ty będziesz moim synem. To jest, te myśli są całe ze Starego Testamentu. Nasze przymierze nie będzie takie, jakie łączyło mnie z Izraelem. Dzieci, jakiś wyższy stopień przymierza. Połączą nas więzy miłości i krwi. Miłości, bo oto zachowałaś, zachowałeś moje prawo. Miłości, bo oto zachowałeś moje prawo.
A tym okazujesz mi miłość. Dzieci, to jest logiczne. Pamiętajcie, dziś rodzic, matka nie mają prawa. Bo wszystko, co robią, jest wbrew ideologii państwa. Więc dzisiaj co mówią psychologowie? Rodzic jest największą prośbą, przeszkodą w kształtowaniu obywatela. To co oni mówią o księdzu Natanku? Drugie więzy to krwi, bo zachowałaś, zachowałeś krew twojego syna, mojego syna w twoich żyłach, którą cenisz bardziej niż swoją. Bo jeśli wstajesz i rano grzejesz do kościoła, to ty bardziej cenisz krew Zbawiciela niż swoją. Bo by każdy z nas chciał dłużej rano spać. Kto by nie chciał? Niech się, ja, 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 ja bym chciał, kto ręka do góry, ja bym chciał długo. No jest to, jak? Czy ma ktoś chętkę dzieci? To, to, jak? To uczciwie, nie? Piąta, szósta. Nie, nieprawdopodobne, nie? Jest która godzina? Pierwsza po północy. Ile? Trzy godziny. Startujemy, panie, nie? Jeśli jesteś na porannej mszy świętej, ty bardziej cenisz krew Pana niż swoją. Więc te więzy miłości i krwi są, dzieci, podstawą tego przymierza. Więc nasze przymierze nie będzie takie, jakie łączyło mnie z Izraelem. Dzieci, ta szkoła formacji życia wewnętrznego Pana Boga, te, moi drodzy, kilkanaście lat formowania nas. Tu mamy w tej książce to umieszczone. Spisaliśmy to wszystko, co przez piętnaście lat robił z nami Bóg. dwa tysiące piętnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Miały być jeszcze dwa tomy z tej serii. Po pierwsze, czasu nie ma, a po drugie, nie ma zainteresowania wydawnictwem. Więc na razie cieszymy się tym. To jest tylko dokumentacja dla tam kilkudziesięciu, którzy będą zgryzali nasze życie. Mają tu gotowy wymiar tego, co tworzyliśmy. Nie oszukają i nie skombinują, że było inaczej. Ja więc zachowam miłość do ciebie i krew twoją oszczędzę. Jak wam mówiłem na początku, apokalipsa będzie. Dzieci, to już jest postanowione. Tego się nie da odwołać. Bóg chce oszczędzić polską ziemię. I te narody, które pójdą tą drogą.
Ja, ja więc zachowam miłość dla ciebie i krew twoją oszczędzę. Połączę twoją krew z moją krwią boską i moją miłość z twoją wolą służenia mi. Odtąd nie rozłączę się z tobą i nie porzucę twoich ołtarzy. Dzieci nie rozbiorą nas ofiary mszy świętej. Tylko bądźcie czujni. Gdziekolwiek co ksiądz zmienia, wrzeszczcie, rozumiecie? Ubali się, rozumiecie? Zatrzymali się. Bo była jakikolwiek meldunek jest, mówcie mi, że w tej parafii ja to podam, cyk, leci to zambony. Kraków testował książkami dzieci, pomyłka drukarska, nie? Edytorska. No, rewelacyjne tłumaczenie. Dzieci, tylko zas- zaśpijcie sekundę, a zobaczycie, co oni zrobią z ofiarą mszy świętej. No bo skoro wiemy, że za, w niedługim czasie światowe imperium odda tę cywilizację szatanowi, no to wiecie, co nam grozi. Mamy tylko ochronę w ofierze mszy świętej. Odtąd nie rozłączę się z tobą i nie porzucę twoich ołtarzy. Moją wolę głęboko zapiszę w twoim sercu, abym był twoją chwałą, a ty moją chwałą na ziemi. Błogosławię cię, abyś do końca wypełnił, wypełniła moją wolę. Jutro, dzieci, kazanie okolicznościowe, więc pozwólcie, że jeszcze chwilę pociągnę, by dokończyć tę myśl. Powiedz księdzu, że wyrażam zgodę na to, aby ci wszyscy, którzy pragną przystąpić do Nowego Przymierza, wyrazili to poprzez przyjęcie tablic dekalogu, które ksiądz stąd pobłogosławi w moim imieniu, z góry Synaj. Ja jej nie poświęcam. Wiecie, jaką mają moc te tablice? Z pośrodku świata jest błogosławieństwo. To nowe przymierze zawrę z resztą pozostałą w kraju i za granicą na pierwsze święto zesłania Ducha Świętego. Udzielę łask, o które mnie prosi dla tych, którzy pragną przystąpić do nowego przymierza. Ale to nie wystarczy, aby wejść do reszty, którą wybrałem. Będzie to miało znaczenie tylko w tych domach, gdzie jest respektowana moja wola, a moja wola najściślej respektowana jest w zakonie czasów ostatecznych, który powołałem na moją Arkę Przymierza dla ocal- i ocalenia na te trudne czasy bezbożności. Czy dzieci gonicie? Staracie się. Dziś za chwilę przybywają kolejne dziesiątki ludzi do różnych inicjacji.
Czyli pokuta narodowa, post o chlebie, zakon czasów ostatecznych. To jest, dzieci, norma, na której Pan Bóg rozleje ogromne łaski ósmego czerwca. Kto z was nie zdąży, ja tą grupkę wyłapię, złożycie przysięgę do ośmiu miesięcy. W tym roku, nie w tym roku, dwudziestym piątym wypełnię to wszystko. I mi powiesz, przysięgam. Jeśli tego nie zrobię, niech będę przeklęty. To trzeba z batem gonić, rozumiecie? Chcecie brać udział w łasce? Dajcie deklarację. Bóg to jasno mówi. Będzie to miało znaczenie, niech się pan Tadziu nie boi, tylko w tych domach, w których respektowana jest moja wola. A moja wola najściślej respektowana jest w zakonie czasów ostatecznych. Czyli normą na to przymierze jest wejście na tę drogę, który powołałem jako moją arkę przymierza i ocalenia na te trudne czasy bezbożności. Najdroższa moja duszo, mówi Bóg do pani Agnieszki, powiedz księdzu, że miłuję te dusze, które przyłączają swoje serce do waszych. Bo tu jest parę nowych twarzy, przystępują znowu. U, Matko Boża, przepraszam. Na odległość dzieci. Bóg was niesłychanie miłuje. Powiedz tym duszom, tym sercom, które przystępują do waszych. I pragnęłyby być tu dziś z wami. Choć wybrałem zaledwie trochę reszty, aby mi towarzyszyła w realnej i złożyła ofiarę z własnych ludzkich sił, to jednak wybrałem ich wszystkich, których w sercach czuję, czują tęsknotę bycia wraz tu ze mną. Ich również wybrałem i oznaczyłem wobec moich aniołów. Choć o tym jeszcze nie wiedzieliście, no bo ci najbliżsi formacyjnie to macie, ale nawet ci, co nie byli nigdy rycerzami, żadnej inicjacji, was też Bóg oznaczył wtedy na Synaju. Ty tu dziś jesteś, nie? Ty nie wiesz, czemu to się dzieje. Naznaczył cię kryską na czole. No i przyjechałaś tu dziś, czy przyjechałeś, czy jeszcze przyjedziesz? Zaznaczam, w piątek, czyli szóstego czerwca, po obiedzie będę tłukł wszystkie jeszcze inicjacje. W sobotę żadnej, bo nie wytrzymam fizycznie. To nie, nie, to jest, ja wiem, jak się dziś czuję. Procesja będzie trwała aż pięć godzin albo sześć. Rano trzeba wstanąć, dzieci mnie już dzisiaj ramiona tak bolą, jakbym nosił wiaderka wody cały dzień.
Więc mówię uczciwie, w sobotę mnie już nie nudźcie, to się już za późno obudziliście. Ja już dałem tyle miłości, że wystarczy. Ale w piątek, jak przyjedziecie po obiedzie, czyli koło szesnastej, rozpocznę jeszcze tłuczenie wszystkiego, co nie zdążyło. I na odległość, i tu na miejscu. Żeby mi nikt nie mówił, że ja nie zabiegałem o twoją duszę i patrzyłem w telewizor, bąki puszczałem, a tyś gonił po pustyni. Nie, nie, nie. Ja goniłem z łukiem za tobą, żeby cię uszczelić. Ale już siódmego i ósmego dzieci żadnych inicjacji, bo ja nie wiem, jaką, jak Bóg pokieruje tą uroczystością. Ósmego mamy najpierw godzinną procesję. Jak nas będzie z któryś tysiąc, to zanim obejdziemy tu wokoło, zanim położymy różyczki czerwone na, na dywanie, bo każdy z nas przyjeżdża z różyczką czerwoną. To był zwyczaj polski, dzieci, i będziemy to kładli na środku kościoła. Będzie na dywanie to poukładane. To będzie leżało, później ceremoniarze na komunię pozbierają to wszystko lektorzy. Więc wiem, ile to wszystko, dzieci, potrwa. Wiem, ile potrwa sama komunia święta. Trzeba powiedzieć kazanie płomienne. Ich również wybrałem i oznaczyłem wobec moich aniołów. Moimi są wobec świata widzialnego i niewidzialnego. Widocznym znakiem przymierza będą tablice, które zawieszą na swoich ścianach jako widoczny znak naszego przymierza. Jesteśmy lepsi od Żydów, bo choć dwa razy dostawali tablice, zachowali tylko jedną, a tej do dziś nie mogą znaleźć. My dwa razy z Panem Bogiem zawierali przymierze. Mamy dwie tablice, po, po dwie pary tablic, dzieci. One będą nam upomnie, upamiętniały nam te wszystkie nasze wysiłki. Wysiłki Pana Boga wobec nas. Widocznym znakiem naszego przymierza będą tablice, które zawieszą na swoich ścianach jako widoczny znak naszego przymierza. Przymierza Boga z resztą, która go umiłowała. Tu tak podpowiadam, już tablice są po sześćset, więc bierzcie, bo siódmy, ósmy będą po tysiąc, a ja już nie będę ryzykował, że zamówię trzysta tablic, tylko gdzieś pięćdziesiąt, bo po kiego? Skąd mam pewność, że to przyjedzie? I co, one, one nie będą miały już wartości bojowej, kapujecie? Tego dnia, co zostanie, spalę. Więc ja nie będę szalał na ostatnie dwa dni. Jak się zdecydujecie jeszcze teraz, to ja jeszcze mogę to zamówić. Ale nie zrobię tego przed sobotą siódmego.
Choć wtedy cena już będzie tysiąc złotych. Nie zaryzykuję takiej ilości. Bo sąduję każdy dzień, mam komunikat dwie, trzy dziennie średnio lub nic, no to się już rynek uspokoił. Ale jeszcze się może obudzić po tych kazaniach, to macie jeszcze dwa tygodnie. Bo ja potrzebuję na wyprodukowanie dwustu tydzień. Więc jest coraz mniej czasu. Poganiałem was, ustawiam, ustawiałem gradację cenową, że was, no weźcie wcześniej, bo ja zdążę. Jak zrobicie później, nie zdążymy. Że może być tak, że przyjedziecie na uroczystość i tablic nie będzie. No cóż, no masz pecha, no nic się nie stało. No. Gdzie byłeś, jak ryby brały? Psz. Widocznym znakiem naszego przymierza będą tablice, które zawieszą na swoich ścianach jako widoczny znak naszego przymierza. Przymierza Boga z resztą, która go umiłowała. Przymierza nadchodzącego królestwa. Co to znaczy? Jeśli to nastąpi, wy ocal- będziecie ocaleni, kapujecie? A jeśli umrzecie wcześniej, idziecie bezpośrednio przed majestat Boga, bo członek zakonu w czasach ostatecznych ma zagwarantowane, że Matka Boża go osobiście prowadzi przed majestat Boga. Czyli niebo zrobi wszystko, żeby cię właściwie w tym czasie uformować. Żebyś zdążył odpokutować wszystko, ponaprawiać. Nie martwicie się. To już jest problem Matki Bożej. Dzisiaj będzie też jeszcze adwokatka i zarządczyni. Kto nie był, to jeszcze Matce Bożej przypomnimy, że masz problemy z panem Tadziem czy z panem Witusiem. No nie, no cóż, dopilnuj coś tam, pogoń, dopiec. Dla nas widocznym również znakiem będzie krzyż przymierza. Ten oto krzyż. Kopia. Napisane jest krzyż Nowego Przymierza. To jest to wydarzenie. Ten krzyż dla nas będzie szczególną łaską na godzinę śmierci. Będzie służył innym, jak ty masz wiarę, ktoś będzie umierał, daj mu do ucałowania. On tylko ucałuje i on otrzymuje odpust zupełny. Jaki dziada miał szczęście, że pan Witek poszedł do szpitala z kolegą i ucałuje ten krzyż. Już jak nie chcesz księdza niczego, to weźmiesz jak ten krzyż ucałuj. To i to dziadowi wystarczy. Kapujecie? Nie będzie potępiony. Stajesz czystym kontem przed majestatem Boga. Nie, że zniwelowaną karą, ale czyste konto, którego uprawnia, że kiedyś się dziada dostanie do nieba.
I ten krzyż będzie miał nałożony przynajmniej piętnaście odpustów zupełnych na różne dni, a w podwyższenie krzyża i znalezienie krzyża twój krzyż będzie miał odpust toties quoties. Tego dnia możesz sobie pięć razy odmówić modlitwy, po sześć razy Ojcze nasz, zdrowaś Mario w pokoju. I tam, gdzie masz ten krzyż, tam jest ten przywilej. I wtedy możesz te odpusty dać dodatkowo dla dusz czyśćcowych. Błogosławię was na ten czas w imię Boga, przybycia tu na ósmego Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Idę na drugą stronę.